Prokuratura wszczyna śledztwo, a ze szpitala ginie dokumentacja medyczna. Na początek faktów ciąg dalszy skandalu z porodem wrocławianki Agnieszki Zawiślak. Kobieta urodziła dziecko na podłodze w domu, bo lekarz nie przyjął jej do szpitala. O sprawie Urszula Bąk.
Jedna sąsiadka gdzieś mi tutaj przyszła, trzymała za rękę. Druga sąsiadka mi tą, e, tą kołdrę podłożyła.
Pani Agnieszka urodziła syna na podłodze w łazience. Pomagali jej sąsiedzi, którzy usłyszeli krzyki kobiety. To oni wezwali pogotowie. Gdy przyjechał lekarz, Mateusz już przychodził na świat. Kobietę i dziecko odwieziono do szpitala, tego samego, z którego godzinę wcześniej została odesłana.
Ja go prosiłam, mówiłam mu, że bóle mam coraz silniejsze, coraz częstsze i, co, no i naprawdę mocne. A on powiedział, że, że niestety, ale nie ma wolnych miejsc w szpitalu.
U noworodka stwierdzono zapalenie płuc. Mateusz trafił do inkubatora.
Jak normalnie się dziecko w szpitalu rodzi, to od razu kładą matce na brzuch dziecko. Żeby chociaż ten, ten kontakt był i żeby dziecko nie, też nie czuło się samotne. A tutaj tego nie było, ja nie miałam go przez dwa dni.
Pani Agnieszka przez dwa tygodnie domagała się od szpitala wydania kopii dokumentacji lekarskiej. Gdy wreszcie ją otrzymała, myślała, że czyta opis badania innej pacjentki.
Było napisane, że pacjentka się zgłosiła z pobolewaniem do, w dole brzucha i że yy, ze skurczami nieregularnymi co piętnaście trzydzieści minut. To jest nieprawda.
Z dokumentacji zniknęły wyniki badania K T G. Jedyny twardy dowód w sprawie. Pacjentce pozostał tylko fragment, który udało jej się sfilmować telefonem.
No, skurcze są regularne. Tak jak widać.
Nagranie trafiło do prokuratury.
Wszczęte zostało postępowanie obejmujące swoim zakresem narażenie na bezpośrednie niebezpieczeństwo e, utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu kobiety, która zgłosiła się do szpitala, e, będąc w zaawansowanej ciąży.
Lekarz, który odesłał kobietę do domu, to doświadczony ginekolog-położnik. Twierdzi, że był to jeden z tak zwanych porodów nagłych, gdzie jest brakująca dokumentacja. Dziś wiele osób chciałoby wiedzieć.
To trafiło tutaj z jej całą dokumentacją, kartą ciąży i tak dalej, wynikami badań i że tu zginęło. No ale no, profesor mówi, że też nie wie, co się z tym stało.
Chciałabym, żeby doktor został ukarany.
Wrocław, Urszula Bąk.